Czy aby na pewno jedzenie typu fast food w Nowym Jorku jest tak tanie, jak wszyscy mówią? Sprawdźmy, ile kosztowało mnie takie jedzenie przez cały jeden dzień. Na śniadanie oczywiście musiała wjechać pizza za 99 centów i zdecydowanie taki jeden duży kawałek jest wystarczający. Pizza jest cieniutka, bardzo dobrze wypieczona i naprawdę jeszcze nigdy w Nowym Jorku nie jadłam złej pizzy, nawet za 99 centów. Talerzyk po sobie wyrzucam i idę w miasto. A jak wiemy, po fast foodach szybko się chce jeść, więc idziemy na hot doga. Wzięłam jeden z najbardziej bogatych wersji hot doga, gdzie była kapusta kiszona, fasola, sosy. Nie mogło też zabraknąć smażonej cebulki. Hot dog wielkości był może na 3, maksymalnie na 4 kęsy i kosztował 10 dolarów. Sam hot dog nie porywał i w Polsce zdecydowanie smakują lepiej. Możecie też wziąć tańsze wersje, natomiast jestem przekonana, że takim klasykiem nikt się z Was nie naje. Po 2 godzinach chodzenia po mieście wpadłam na obiad do popularnej sieciówki, która serwuje hamburgery. Więc sprawdźmy, jak wygląda, jak smakuje i ile kosztuje jedzenie w Five Guys. Kolejka była spora, więc zdążyłam sobie prześledzić całe menu. Wzięłam cheeseburgera, gdzie dodatki wybieramy sami, frytki oraz duży napój, była to cola zero o smaku egzotycznym. I za cały taki zestaw zapłaciłam 26 dolarów. Kola była bardzo ciekawa w smaku i miała kolor czerwony. Frytki smakowały jak domowe, natomiast według mnie były za mało chrupiące, a ich ilość raczej była na 3 osoby. I przejdźmy do najważniejszej pozycji, czyli do burgera. Według mnie w smaku był bardzo dobry, ale za mocno nasiąknięty tłuszczem. I powiem Wam, że w połowie dnia przestałam liczyć kalorie, bo wiem, że ich było za dużo. A skoro przestałam liczyć kalorie, to wpadłam po pączka do Dunkin' Donuts. Wybrałam pączka z polewą czekoladową oraz świąteczną posypką. Jeden taki pączek kosztował 2 dolary 20 centów. I zobaczcie, jak jeszcze go dostałam pięknie zapakowanego. Ale nie samym wyglądem człowiek żyje, więc przejdźmy do smaku. I niestety prócz wyglądu pączek totalnie nie miał smaku, więc go nie polecam. I był tak suchy, że ciężko było go przełknąć. A skoro ciężko było go przełknąć, to jedziemy na Brooklyn do mojej ulubionej kawiarni, gdzie wpadam zawsze, jak jestem w Nowym Jorku. A widok na most, który jest przed kawiarnią, z pewnością kojarzycie z wielu produkcji filmowych. Zamówiłam duże latte oraz popularne ciastko, czyli chocolate chip cookie. Kawa kosztowała 5,50, a ciastko 5 dolarów. I w sumie nie ciastko, a ciasteczko, bo było bardzo malutkie, jak za taką cenę. Ale przejdźmy do najważniejszego, czyli do smaku. Standardowo jak w tej knajpie wszystko jest przepyszne, ale płacimy także za widok. A jeżeli będzie nam mało, to na Brooklynie możemy wpaść do Brooklyn Bridge i zjeść nowojorski sernik. I za taki sernik z lodami oraz napojem zapłaciłam 18,50. Ale według mnie na Manhattanie zjecie lepszy i tańszy. A za cały dzień, gdzie jadłam jedzenie typu fast food, zapłaciłam ponad 68 dolarów. I prawdopodobnie przez ten test zjadłam tyle kalorii, ile jem przez tydzień. Ale było warto i daj znać w komentarzu, czy 68 dolarów za jedzenie typu fast food za jeden dzień to jest dużo czy mało?